Arab, co ja mam zrobić? Spróbuję przywołać Lili. Czy to była hejta? Pójdę sprawdzić. Co się dzieje, słodka? Co się stało z tym koniem obok? Kurczę, trzeba zadzwonić po weterynarkę, szybko. Proszę pani, proszę pani, co się stało z Arabem? Jak to? Leży w boksie. Dobrze, to zadzwonię po panią weterynarkę. Co się dzieje? Już jestem. Dzwoniłam do weterynarki. Niestety powiedziała, że teraz są korki duże i nie może przyjechać. Będzie dopiero nad ranem. Co? Ale ten koń może umrzeć. Tak, ale już lepiej rano niż nigdy. Tak, no to poczekajmy. Dzień dobry, czy to panie dzwoniły, bo jakiś koń leży podobno w boksie? Tak, tak, to my. Proszę za nami, szybko. To ten koń. Nie wiem, co mu się stało. Nic. No, nie było żadnych podejrzeń. Trenował ładnie. Nie wiem, może to z wysiłku, ale raczej nie. Dużo bardzo nie trenował. Dobrze, to ja sprawdzę. Oczywiście. Lili, weź wyprowadź Hejtę na spacer. Nie chcę, by się denerwowała. Może chyba się polubili. Jasne. Dobrze, już przesłuchałam konia i tu jest chyba otrucie. Ale jak to? Nikt go raczej nie karmił. O, Arab. Bardzo ładny. Mam pomysł. Dam mu trutkę. Niech leży, potem ja wejdę w nocy, gdy go tak zostawią. Nie będzie miał sił się bronić i go okradnę. Tak musi być, ten koń musi być mój. No dobrze, nic pani nie wie, no to na to nic nie poradzimy. Jak pani się czegoś dowie, to proszę dzwonić. A tak to ja już muszę jechać, bo miałam zgłoszenie jeszcze innego konia. A z tym już na razie nic nie zrobimy, jak nie mamy dowodów.
Raczej trzeba najpierw znaleźć winowajcę, to on powie, czym zatruł i będzie najlepiej. No dobrze, dobrze. Co mamy zrobić z tym koniem? No niech leży w boksie na razie. Niech odpoczywa. Lepiej jeszcze niech leży po prostu. Trzeba dawać mu codziennie leki, dopóki nie wstanie sam na nogi. Zostawiłam w siodlarni. I dawać wodę, jedzenie, bo on raczej nie powinien sam tak szybko wstać. No dobrze, no to dziękuję. Dziękuję, do widzenia. Och, mam nadzieję, że nic poważnego nie stało się Arabowi, prawda?